Cześć! Z tej strony Aleksandra i witam Was w kolejnym odcinku yy, świeczki wyzwania. Tak, po pierwsze Emil ma urodziny. Po drugie uświadomiłam sobie, że oni nie mogą być oboje odpowiedzialni, bo no jemu spada z tytułu niechodzenia do szkoły. Yy, więc będzie mył zęby. Yy, tak, ty siadaj. <clears throat> Ty wstań chociaż.
Humble Borkna.
No. Dzieciak rośnie. Wreszcie. Wredny. Fajnie. Nie wiem, może umysłowe. <clears throat> O, okularki nawet dostał.
Oh, Lulu. Heave about.
L. Zawoł. Weź. Nie patrz się na ten tort, tylko weź. I ty też weź. Y, no. <clears throat> Młoda szybko.
Oh. Oh. Barf. Infa.
Yy.
Waya Nucci. Gleno.
<clears throat> No dobra, <clears throat> zobaczymy.
Huh? Shagagar. Okadem. Ah, Zawong. Ah,
Ten będzie w ogóle nieempatyczny, o bez jaj.
Ugh.
<clears throat>
Nadiola.
Ufa Moreni, Krifum Dasp, Isiao, Jinsiba, Lunzo
Marco Gora. Slumpogi. Zebna.
Tak, y, oprócz
Mara.
Chup.
tego tutaj dokończyłam dom. <clears throat> Już nie śpię w piwnicy. Tutaj jest strasznie pusta ściana, ale to y, ta Tatiana będzie musiała coś namalować. Ciebie, młody, informuję, że tu jest twoje łóżko. Taki fajny ten pokój wyszedł. <clears throat> A drugie, co cię pragnę poinformować, to odrabiasz lekcję. A, jest piątek w ogóle. To ty sobie zrób ten projekt. Ty tu skorzystaj. Weź prysznic i pójdziesz spać. Czy ty idziesz w... O! <clears throat> Nie, nie idziesz jutro do pracy.
Nayabuna Noosh. Ubraga. Flurba.
Tylko nie wiem, czy to dobrze.
Gobi Gob.
Tu. Pobaw się może.
Uh, Omo. Eh, Grasha.
<clears throat> Aha, od projektu też jej odpowiedzialność rośnie.
Thomas. Una Bunavush. Pima. Blashu. Organo.
To, no, w jej wypadku też bardzo dobrze. Ty też weźmiesz prysznic, ty idź się pobawić. To jest koszmarnie ciemno. <clears throat> To pomimo tego, że ma lampki. Wyraźnie gra ich nie traktuje jednakowo. Skorzystasz, wrócisz do zabawy i pójdziesz spać.
Uh, Wanafesh, Lika, Oh, Buster Bood. Huh. With Daba Harfane.
A, dobra, on już poszedł.
Jody Bibna.
Ty śpisz rozmawiając... Aha.
Umoy, Jabby Jones.
Super.
Tifa Yodi Flero.
<clears throat> Dobra, idź. Młody, odrób tę lekcję. Pobawisz się później w ten szpital, skoro chcesz. Myślałam, że zepsuła. Głębiej wiedzy nie. <clears throat> Idź spać. Wstaną bardzo wcześnie, ale to w sumie wiecie. Aha, a wy nie macie miejsca na komputer na razie. Ups. O tym nie pomyślałam trochę. Tu będzie stał czy coś. Dobra. <clears throat> Młoda spać. Się wykąp i pójdź spać. <clears throat> Ja go przebiorę później sama.
Yula.
Nie. Zapierdliwa baba, no. <laughs> Jeszcze się nigdy nie zgodziła. <clears throat> Na jakieś wyjście. Mm.
Ty też chodź tu, weź resztki. Tu masz. <clears throat> No. Dzieci. Dzieci niech się jeszcze wyśpią. E, a co? Zjedz, bałwanie. On mi bierze to z, ten, z lodówki, zostawia na stole i idzie na kanapę oglądać. Też możesz tu przyjść. Tylko właśnie weź jedzenie ze sobą.
Ugh. Hellnoy.
Ta ma przechlapane najstarsza, młodsza. No, zjedzcie to w spokoju. <clears throat> Bo później tak. Ty masz tu misję. Natomiast ty... Tutaj ustawiłam sztalugę. O. Natomiast dzieciom może w końcu by się udało... S- znaczy jej zrobić. A ty idź sobie pograć. Pójdzie grać z jedzeniem? A, bo ona ma tę lampkę. No, dorośli do swoich zajęć. Znaczy, dorośli. Rodzice. Ty w sumie mogłabyś się z nim zagrać. No. Gadacie sobie przy okazji.
Gigoo. Duba Roshi.
A, on nie zjadł i się teraz robi głodny, tak? Już to normalne, nie? <clears throat> Usiądź, tylko się ubierz. Ty też byś się ubrał. To trzeba będzie wszystko sprzątnąć stąd. Tak, tutaj prze... No, te sprzęty przestawiłam. Nie to. Nie to. Mmm, te dwie skarpetki różne.
Lord.
I to jeszcze do japonek.
Zomba Plero Buba. Grasha. Turkey. Free Baba Lo.
To w sumie... O. Pranie leży od tygodnia w suszarce. To zupełnie normalne. Dzieciarnia niech se pogada.
Diaspa. Zerpa Jobi. Perfafa Zoo Zombo. Yibao Gora.
A później ty polecisz malować.
Yeah.
Ty możesz iść do misia jak chcesz. E, włóż do pralki. Ty tam pracuj. Aha, on do misia, no tak.
Sword.
Teraz będzie biedna lecieć na trzecie piętro znowu. A! Nie wiem, czy wam pokazywałam. Tu się dorobili tylnego wyjścia. Bo przecież się wiecznie spóźniali, biegając dookoła. A czemu jest noszone?
Um, pranie włóż do pralki. Yy, cokolwiek. <clears throat> Ciekawie to czyszczą. Czyszczą. Tata.
Helga.
Czy on się od tego zainspiruje, czy tak średnio?
<laughs> Mola. Yeah, Nurzo.
Wspominałam coś o upierdliwej babie? Ty chodź, matko kochana, zjeść.
Huh. Uranga.
Później tata z tobą pogra? Może?
Oh. Walaniva.
Może sobie o... Też coś zjedz?
Shufi! Lavi Quipsa.
E, no dobra, przepraszam za cięcie.
Uh. Wisha Zawa.
E, co oni tu?
Lucia. Gibzo!
Baw się w śniegu. Może idź na łyżwy? A może ten?
Oh. Dimba
Pojeździ z bratem? Rany, nie oglądaj.
Gibbs.
Mhm. Okej.
Yeah. Yama Yama.
O, jaki sweterek sobie wybrał.
Aha.
Zmarz...
Dranka.
Zmarzniesz, dzieciaku.
Oh. Walaniva.
Weź prysznic, zęby umyj. Nawet ze trzy razy.
No, słuchajcie, ta odpowiedzialność to będzie trochę katastrofa u niego. Wiecie, trochę głupio by było, gdyby ojciec dwójki dzieci miał cechę nieodpowiedzialny.
Lipsa. Galmo. Lefina.
Zwłaszcza, że dostałby tę cechę już mając te dzieci, to...
Ah. Oh.
O, ta zepsułaś. No teraz napraw. No ty co?
Pal. Habari. Shirksa.
Jeździ.
Uh-huh.
No i gdzie z tą wodą? Wyrzuć, wytrzyj. Yy. Aha. Ups. Czemu wyrzucasz śmieci? Czyste, okej. Co jest takie brudne? I gdzie jest brudno według ciebie? Bo to się już marzy. Tu. Ty wysusz te ubrania. <clears throat> Trochę z tych przyjaznych byście mogli. Idziesz? Dobrze, dzieci. <clears throat> A nie zobaczę, kto to. Tak, młody w ogóle gleba w najlepsze. Co ty nam chcesz? Przyjaźnie.
O, ta jaka skubana. No dobrze, to wy sobie jeździcie.
Fobal Soapy, Piff of the Zoo, Neeb, Yanka Bamu, Zampa Brush,
Wy sobie pogadajcie. O, tam się zepsuła ta.
Mezzo.
Watuni.
Świetnie.
Subsito.
Dobrze, dobrze już. Macie po pizzy.
Wadida Afidola. Wadida Afrash.
Raz, dwa i jeszcze ta trzecia. Gdzieś się tu kręciła, o, z identyczną fryzurą. U jednego fryzjera. Dobrze, że jeszcze mają różne kolory włosów, bo już w ogóle... Co tu jest?
Yibsy, um, Zago Warba Glusha. Benita. Ah, Chironi.
Coś jest tu według nich bru... Aha. Kim jesteś? Aha, to jest... To się możesz przywitać. Ty Maxa znasz? Wydrwij dyskomfort.
Ooh, stop.
Zaraz ta będzie dzwonić. Yy,
No. Bushka Rule.
Oh, Suflo.
Bushka.
jakiej? Landgrabowa.
Oh.
Ty napraw.
Wazoob Zababa.
I wyczyść tę śmieszną tacę.
Abano Rayo. Almost. Sickaphoof. Wanna faj lika. Onchi. Ah. Ah. Tabifuno. Huh.
Ty sobie poglądaj telewizję, wy dwoje.
Manolito!
Do domu. Cimno na dworze. No bez przesady, dziewczyno. Poczekałabyś chociaż, aż dzieci wrócą. Dla dzieci powrót znaczy stanie pod drzwiami. Um, Czy się możecie razem bawić tym domkiem? Możecie.
Ah. Wana Burr. Adunda.
A ty chciałeś komuś porad dotyczących
Volcane Mesa.
e, tego śmiesznego majsterkowania. Jak to znajdę? Nie. O.
Ugh. Wapano.
Jessene Klonkas Rabana.
Payfin.
Philbar.
No, nawet się spełniło.
Espina. Zenks.
Oh, on T V.
A to jeszcze czekaj.
Yoba.
To jeszcze chciałeś flirtować.
So.
Cool.
To jeszcze poplotkuj. I spać. To możesz ustawić sobie na tym. A, nie możesz.
Oh, poor Zagraze. Claro.
Kurczę.
Zoo. Yumpa. Reba. Reba.
A ona się od domku dla lalek inspiruje. No to lecisz. A młody tu. Już.
Warba Zerpo.
Aha! Zaczęłam zastanawiać, co on się tak zakręcił.
Humble Steve.
Korzystaj, wykąp się.
Huh?
Pobawisz się jeszcze chwilę.
Yes.
Ciekawe, czy zdąży dwa. Cztery godziny, no. Może. Oczywiście zaraz dziesiąty poziom będzie miała tej kreatywności. Nie, nie idziesz spać, przykro mi. Yy, nie wiem, pojazd sobie narysuj.
Garbo. Imbagora.
Tak narysujesz, to pójdziesz skorzystać i pójdziesz spać.
No, młoda. Baw się trzema zabawkami, okej. Chyba nie będzie trudne. Jeszcze tak. <clears throat> Już będziemy kończyć, ale zaplanuj strój. Pójdziesz od razu spać. Niech się pokaże. Młode. Młodsze, młode.
Vula Frasa.
Ci powiem, młode, że okularki możesz mieć akurat. Ma jakoś blisko siebie oczy ustawione, czy że mi się tylko wydaje? No dobrze, ubiorę go już sama. A wam dzięki za oglądanie i do usłyszenia za tydzień. Cześć!